Tak, wiem, mam odpoczywać. Ale słuchajcie, no ja mam serce i mam duże odczuwanie świata i muszę wam powiedzieć, że po prostu muszę ingerować, bo wiem, że mam dużo do wykonania, mam dużo rzeczy do zrobienia. Oczywiście pewne rzeczy mogą poczekać, ale pewne rzeczy nie powinny czekać, więc dlatego założyłam nową grupę na Signal. Podam wam linka, podałam już na społeczności. And <sighs> powiem wam, że ja dochodzę do siebie powoli. Znaczy już jest bardzo dobrze w porównaniu z tym, co było. I kiedyś wam opowiem o tym, co się działo. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć, tam na zaawansowanej wiedzy trochę więcej mówiłam na ten temat. I kurczę, dzwonią mi ludzie.
Spider up there.
Nie.
And I was trying to get
Pająki są fajne.
up there and the spider is there.
To jest ich dom też. One tu mieszkają. W każdym razie założyłam grupę wsparcia, kochani, będziemy się spotykać tam. I came out here, so I'm not bothering you.
But I wanted to.
Dzisiaj moja córka też się źle czuła coś, także została w domu.
But I want.
Okay, Lily, I'm doing something. Can you wait one moment, please?
My mommy was.
What do you need?
I don't want the spider to be up there, huh?
That's his home. It's okay.
Yeah, but
Come on. Let's say hi to the spider.
no, but I want to get up there.
Let's talk to him. O, tu jest ten.
I want to get up.
Oh, look at this.
Stop! It's not dropping.
No. Okej.
This is private castle.
No, ktoś jest nerwowy dzisiaj też. Słuchajcie, takie są energie teraz. Zobaczcie, to jest w ogóle tak, dziwne chmury jakieś. Obudziłam się do jakiejś dziwnej pogody w ogóle, nie arizońskiej.
Mommy, mommy, mommy.
Trzeba była piękna pogoda. Tak, kochanie.
Today,
Oczywiście mi przeszkadza teraz, bo nie mogę mówić.
Mama,
Tak, kochanie.
so today I want to make a tree, a playground.
Tree playground?
Yeah, and it can still fit. It's gonna be this big.
Okej.
So we need to clean up this, and then it's gonna be
Z tatą porozmawiaj na ten temat.
this big.
Słuchajcie, u nas takie słońce było, że wyżarło normalnie stolik. Zobaczcie, co się zrobiło. Dziura normalnie.
It's gonna be this big, okay?
Także ten, takie są, takie słońca były u nas.
Okay, Mama. Gonna be a lot of space, but
Wyżarło wszystko. Okej, talk to daddy about it. Tata musi.
there's a tiny bit of poop over here, so we have to remove that bit of poop, and then we can start making it. I was about to say treehouse. Oh, we can still make a treehouse.
Okej. Banana tree. Już, słuchajcie, jest całe suche. Takie słońce było, że nam wypaliło normalnie bananowca. Prawie całkowicie. To zostawiliśmy go, żeby też przykrył te liście, które są zdrowe. W każdym razie były takie pogody w tym roku, że dziwne, dziwne rzeczy. Mieliśmy śnieg, potem znowu upały takie, że szok. Teraz znowu jest środek. Tak. Środek lata, a już pod koniec lata w sumie.
Oh my god. Who did this?
Zobaczcie, co u nas się wydarzyło normalnie.
Who did this?
O, somebody opened the. O, nasz ogród. Słuchajcie, jaki tu jest bałagan w ogóle.
Close it, quick, before somebody sees it.
Ale zobaczcie, jak nam urosły te roślinki, przez sztuczną trawę przeszły. Tutaj w ogóle wygląda jak jakieś tornado jakby przeszło. To jest nasz ogród. Słuchajcie, buraki są. Mamy miętę, żeby odstraszać. Ja nawet nie wiem, co tutaj jeszcze rośnie. To jest ten seler. Marchewki są. No mięta to najbardziej się rozprzestrzeniła, bo to rośnie jak chwast. Tu mamy jeszcze seler, to do zupy zawsze wrzucam. Taki dobry jest. No i dużo buraków też się fajnie. Taki wczoraj, przedwczoraj zrobiłam zupę z buraków, nawet miałam siły na tyle, żeby stanąć i w kuchni i zrobić tą zupę. Tutaj marchewki są. No i gąszcz, po prostu ona aż wychodzi tutaj. Po prostu. To trzeba zrobić w ogóle porządek po tych monsunach. Bo monsuny mieliśmy dosyć ostre. W tym one się tak pod koniec zaczęły, tak w połowie w sumie sierpnia. W każdym razie grupę otwieram do wsparcia. Wsparcia dla wszystkich, którzy potrzebują światła, dla wszystkich, którzy potrzebują wsparcia, ukojenia, podniesienia na duchu. Słuchajcie, będziemy Wam przesyłać energię Stwórcy Miłości. Będziemy to robić z otwartymi sercami, w miłości, w energii miłości po prostu. Nie poprzez żadne tam egregory, tylko po prostu będzie to robione bezpośrednio miłość od Stwórcy.
I want to tell you something really quick.
I'm finishing up.
I want to tell you something really quick.
Yes? Yes? What?
Okej. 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 Przed chwilą padał deszcz, słuchajcie, tutaj. Okej. Okej, he will be here soon. Ona mi teraz będzie przeszkadzać, bo no, mamę chce. Zobaczcie, jeszcze jaśmin wam pokażę. Z bogawiją zwinięty razem. Sobie koegzystują. Pięknie. You wanna smell? Look.
Don't break it.
I'm not breaking it. I'm just giving you your fingers. You don't have to break it. Your fingers. I'm gonna smell. Piękne rzeczy. Trochę ponadgryzione, ale w ogóle mieliśmy takie te monsuny, że dużo tych kwiatków.
Yeah.
Okej. Dużo tych kwiatków uciekło, że tak powiem. W każdym razie grupa będzie podana, już jest w społeczności, dodawajcie się, jak ktoś chce dostać wsparcia, potrzebuje po prostu światła dla kogokolwiek, czy dla jakiegoś członka rodziny, czy dla pieska, czy dla kotka, dla konia. Obojętnie co potrzebujecie, po prostu wsparcie. Żyjemy w takich czasach, że musimy się wspierać teraz jak najbardziej i tylko my sobie możemy pomóc, słuchajcie, to nie jest tak, że wiecie, nie chcę, żeby się ktoś czuł, że jest sam na tym świecie, że się czuje bezsilny, bo bardzo często dostaję takie komentarze, ktoś się czuje bezsilny po prostu. To jest najgorsze uczucie na świecie. Nie chcę, żeby tak się ktoś czuł. Bo ja też się tak czułam i wiem, znam to uczucie. Ale pamiętajcie, że zawsze przy was są bardzo, bardzo wysokie wibracje. My jesteśmy tutaj z wami zawsze. Każdy teraz no, przechodzi taki czas przejścia bardzo silnego, solidnego. Te energie się naprawdę mieszają i są bardzo, bardzo transformujące. Dużo rzeczy się takich dziwnych dzieje teraz. No słuchajcie, po prostu się dzieje, no. Dzieje się, niech się dzieje, ale my jesteśmy ponad to. Ponad to i sobie damy radę. Zobaczcie, te kwiatuszki też tyle sztormów i wszystkich huraganów przeżyły i różnych dziwnych zachowań słońca i dziwne chmury i nie wiadomo co jeszcze. Bądźmy takie jak te kwiatki, słuchajcie, bo my jesteśmy stworzeni przez Stwórcę źródła miłości. Yes, my love.
Okej. Zaraz wam podam tego linka, ale możesz zobaczyć, możecie zobaczyć to na społeczności.
The other side.
Możecie zobaczyć na społeczności tego linka już. Zaraz wam podam i idę dalej opiekować się moją córeczką i sobą, i domem, i biznesem, i tak dalej, bo już miałam telefony, także idę. Kochani, tak, ja zawsze wysyłam do was wszystkich, kochani, zawsze jak robię czyszczenie, czy robię takie główne wysyłanie światła, to do was wszystkich to dochodzi. Naprawdę, to wiem, że wielu z was odczuwało to, jak to przesyłałam. Czasami nie mówię o tym po prostu, tylko przesyłam. I pomagajmy sobie. Po prostu wspierajmy się w tym wzniesieniu. Bo razem jesteśmy siłą. Wiem, Grażynka, wiem. Szczęście w nieszczęściu, no to właśnie musimy patrzeć na to szczęście w tym nieszczęściu, bo nie możemy patrzeć właśnie na to, że to się wydarzyło. Moja mama też miała niefajne, niefortunne, przewróciła się i też się poobijała. Także dla mojej mamy też poproszę o światło. I dla siebie, kochani. Żebym dalej budowała moje ciało, moją krew. No i oczyszczenie nadchodzi na całą planetę. Wszyscy się odbudowujemy teraz. Bardzo ważne też, pamiętajcie, żeby teraz jest taki czas. Od dzisiaj będziemy bardzo dużo manifestować. Tylko musimy też oczyścić pewne rzeczy. Wyrzućcie coś, co wam już nie... Każdy z was na tym kanale, każdy z was na naszej grupie, każdy z was tutaj, jak mówię, jeśli mnie słyszycie, pozbądźcie się 5 rzeczy z waszego domu, które już wam nie serwują w sposób dobry. Albo macie z tym złe skojarzenia, albo są to rzeczy z przeszłości, z poprzedniej pracy, z poprzedniej firmy, z poprzedniego związku, z poprzednich jakichś układów. Słuchajcie, pozbądźcie się przynajmniej 5 rzeczy. Ja wam gwarantuję, że wam to bardzo pomoże w manifestowaniu, bo ta energia, ona się potem uzupełni bardzo fajnie. I teraz jest na to czas, także Po prostu pozbądźcie się, wyrzućcie. Wyrzućcie papiery jakieś, które są niepotrzebne już, jakieś rzeczy z poprzednich biznesów, poprzednich prac, jak pracowaliście gdzieś, gdzie już nie pracujecie, czy mieszkaliście gdzieś, gdzie już nie mieszkacie. To są stare energie, które muszą odejść i jak tylko pozbędziecie się tego bagażu, tej energii, która już wam nie jest niepotrzebna. To są stare wzorce, pamiętajcie, myśmy się już zmienili tak dużo, że my nie potrzebujemy siedzieć w tych starych wzorcach. Musimy na nowo, na nowo, na nowo. I ja też powiem wam, że przechodziłam przez bardzo dużo różnych rzeczy, chcę wyrzucić. I dużo już wyrzuciłam. Mój office jest naprawdę 80% zmieniony. I dalej to robię, bo czuję to. Czuję normalnie, że ta energia się cały czas oczyszcza i musimy się otworzyć na te nowe energie, które przychodzą, które teraz się manifestują. Przez następne parę dni będzie bardzo silna manifestacja, więc musimy zrobić miejsce temu, żeby się to mogło wypełnić. Także wywalajcie to, co wam już nie potrzeba. Macie na pewno dużo tego. 5 minimum. 5 rzeczy. Czy w kuchni, czy w ofisie, w gabinecie, czy w waszej sypialni, czy w klozecie, czyli w garderobie, jak u nas się mówi klozet. Ja mam bardzo duży, powiem wam, też garderobę, wyrzuciłam dużo rzeczy, odstawiłam dużo ciuchów, które już mi nie pasują. W ogóle zmieniłam rozmiar. Schudłam bardzo. Także też dużo rzeczy już mi nie serwuje, nie potrzeba tego. Oddaję dalej. Zabawki, dziecinne zabawki, które już wyrosły. Dzieci wyrastają z zabawek. Oddajcie je komuś, kto teraz może się nimi cieszyć. Wszystko po kolei. Ciuchy, zabawki, rzeczy, kuchnia, dekoracje jakieś, które już z wami nie rezonują. Może zmieniliście styl dekoracyjny, może zmieniliście, coś wam już nie pasuje. To wy wiecie, co to jest. Na pewno wiecie, co to jest. Gwarantuję wam. Więc będziemy rozmawiać niedługo. Będziemy mieli live, będziemy rozmawiać, jakie rzeczy wyrzuciliście, co do was przyszło potem. Poopowiadacie mi. I słuchajcie, dostaję też pytania, czy mogę zrobić, jak już mówiłam kiedyś, że jeżeli ktoś nie ma teraz funduszy, w tym momencie w banku na przykład, jeżeli ktoś chce zrobić konsultację, a po prostu potrzebuje kogoś, kto by go popchnął w tych afirmacjach, powiedział mu dokładnie krok po kroku, jak to robić, żeby się można otworzyć na tą płynność finansową, to ja jestem w stanie odroczyć, czy tam odsunąć tą płatność na jakiś czas, żebyście wy się mogli zbudować też. Ja nie jestem komornikiem, ja nie jestem sędzią, ja nie żyję według Może troszeczkę, ale ogólnie to nie myślę na prawo, tak jak prawo morskie, tylko prawo naturalne, więc jeżeli po prostu ktoś potrzebuje wsparcia, a na przykład na to nie ma teraz funduszy w banku, po prostu nie objawia się to, czy gotówką, czy obojętnie w jaki sposób, to można to inaczej zrobić, ale jeżeli potrzebujecie ekstra czasu, żeby zapłacić za konsultację, to ja też jestem okej z tym. Słuchajcie, to jest wszystko płynne. Energia jest płynna. Pieniądze są płynne. Czasami nie ma ich. Ja mówiłam wam, że ostatnio był taki czas, że miałam jakąś tam kwotę i zaraz ta kwota się zamieniła w inną kwotę. To się po prostu zmienia, ale musimy się odblokowywać i nie dać sobie wmówić, że my czegoś nie mamy. Musimy żyć nie w braku, ale w płynności. W płynności wszystkiego i w dobrobycie. Dobrobycie każdej energii. Także słuchajcie, też warto robić manifestację, w ogóle afirmację tego, że mam wystarczająco na tyle, nie tylko tego, co muszę mieć, czyli opłaty za rachunki, za jakieś zakupy w sklepie, jedzenia zdrowego, czy pojechania na wycieczkę, czy opłaty paliwa, czy bądźcie bardzo, bardzo, bardzo specyficzni w tym, jak to manifestujecie, jak to afirmujecie, bo trzeba być naprawdę w detalach. Nie musicie też kończyć na tym. Możecie też afirmować to, że macie więcej niż tyle, ile potrzeba. Macie więcej, bo to też wam daje swobodę, żeby albo na przykład zaoszczędzić na jakiś projekt, że chcecie na przykład się rozwinąć, chcecie założyć firmę, chcecie zrobić coś fajnego, chcecie jechać na te fajne wakacje, chcecie na przykład odwiedzić rodzinę na przykład w innym państwie, czy na bilety mieć. Rozrysujcie sobie ten plan taki finansowy, ten taki wasz, bo każdy będzie miał inny plan. Inny plan manifestacji, inny plan afirmacji, które wy chcecie zmanifestować. Każdy ma swój i nie dzielcie się tym, nie mówcie o tym nikomu, tylko sobie. To jest dla was prywatna sprawa. Też jest bardzo ważne. Kochani, ja mam tyle różnych planów dla was. Chcę się taką wiedzą podzielić. Także krok po kroku będziemy iść, będziemy szli dalej razem i będę wam krok po kroku więcej, więcej i więcej przekazywać.
Wczoraj się kontaktował ze mną Wenzler, nasz wódz, i powiedział mi, że mu się śniłam, że rozmawialiśmy, że będziemy razem tam jakieś plany robić. Nie będę mówić dokładnie, o co chodzi, ale jeżeli ja jestem w jego snach, to dobrze, to dobrze, to się dzieje dobrze. To się dalej kontynuuje to, co wszyscy chcemy. To połączenie naszych słowiańskich korzeni z naszymi rdzennymi braćmi, to się wszystko kumuluje. On nigdy o mnie nie zapomina. Zawsze jestem w jego modlitwach, jestem zawsze. On się po prostu ze mną komunikuje, bo ta relacja jest bardzo ważna dla nas. Mimo to, że on teraz był w San Francisco i naprawdę jest zajęty, bo cały czas jeździ po różnych plemionach, po różnych rezerwatach, to i tak ma czas zawsze do mnie czy zadzwonić, czy napisać. Zawsze się komunikuje, mamy ten kontakt. I to jest najważniejsze, że on szuka tego kontaktu, on chce ze mną rozmawiać, łączymy się i to nie jest pierwsze życie, w którym my się łączymy, także i komunikujemy. To nie jest pierwszy raz i my wiemy oboje o tym. Wszystko się dzieje tak, jak trzeba. Dajcie energii popracować. Energia też potrzebuje czasu. Także uwierzcie, zaufajcie, miejcie wiarę. Wszystko się zrobi. Już się zrobiło, dokonało. Aha, oddawanie kasy. Właśnie nie można trzymać. Trzeba po prostu rozumieć, jakby wejść w buty tej drugiej osoby, która ci nie oddała tych pieniążków, powiedzieć: ja mu wybaczam, ja jej wybaczam, ktokolwiek to jest. Ja wybaczam tej istocie. Na koniec dnia, ja wczoraj miałam taką sytuację, tak robiłam, że dziękowałam i oddawałam podziękowania, że już te pieniądze są moje. Po prostu, bo to są moje pieniądze. To jest kwestia tylko czasu i to już idzie. Także zrozumienie, a nie bijatyka.
Mommy.
Papa, papa, kochani.
Mommy.
Yes, my love.
Daddy got a goodie and